Hi!
Witam bardzo serdecznie, moje drogie panie.
Today I would like you to discover an exceptional, amazing, and radically innovative anti-wrinkle skincare product.
Dziś pokażę Wam coś wyjątkowego, zdumiewający i prawdziwie innowacyjny produkt o działaniu przeciwzmarszczkowym.
A real revelation in the cosmetics world, Poudre Précieuse, the first collagen-based anti-wrinkle skincare cream in powder form.
To wielki przełom w dziedzinie kosmetyki. Puder kryjący niedoskonałości. Numer jeden wśród produktów pielęgnacyjnych z zawartością kolagenu, który jest odpowiedzialny za elastyczność, sprężystość oraz właściwe nawilżenie naszej skóry.
You are familiar with collagen, of course. It represents seventy percent of the skin and ensures the skin's elasticity and firmness. The original feature is the use of collagen in its most innovative, precious, effective, purest form, collagen powder.
Nowością jest wykorzystanie go w innowacyjnej, cennej, skutecznej i najczystszej formie, czyli pudru kolagenowego. To niezwykły produkt w postaci białego jedwabistego proszku, który idealnie maskuje drobne niedoskonałości.
Introducing your new anti-wrinkle skincare product, Poudre Précieuse, for a radical and immediate effect on wrinkles.
Zapewnia natychmiastowy efekt promiennej i gładkiej cery.
Fabulous anti-aging skincare product capable of filling and smoothing your wrinkles deep down thanks to pure collagen.
Błyskawicznie zamyka i wygładza zmarszczki, a także pozostawia młody wygląd skóry twarzy, szyi i dekoltu.
The powder was absorbed by my skin as soon as I applied it, at once.
Od razu po nałożeniu puder błyskawicznie się wchłania. Już po kilku sekundach można zaobserwować efekty.
It merged with my skin in a few seconds. It's very fast.
Ma lekką, aksamitną konsystencję, dzięki czemu jest bardzo przyjemny w stosowaniu.
It's light and fluid, which means it's very pleasant to apply, and it has an instantaneous smoothing and toning effect visible to the naked eye.
Dzięki niemu moja cera jest gładka, a drobne zmarszczki przestały być widoczne. Nie tworzy efektu maski, a co ważniejsze, nie obawiam się już swojego odbicia w lustrze.
Wrinkles were erased and my skin was iron smooth. My mirror has told me that much.
Nie widzę zmarszczek, których do niedawna bezskutecznie próbowałam się pozbyć.
I got rid of the wrinkles I'd been trying to get rid of for a long time, and I was overwhelmed.
W końcu jestem szczęśliwa.
It absorbs perfectly and the effect is immediate.
Doskonale się wchłania, a efekt jest błyskawiczny.
Wrinkles are plumped out, and it's like having a shot of youth with the anti-fatigue effect on the circles under the eyes, wrinkles, and all facial lines.
Zmarszczki zostały wypełnione. Ten puder to zastrzyk młodości, który likwiduje podkówki pod oczami, zmarszczki i kurze łapki. Jest rewelacyjny.
It's simply amazing. When I apply this collagen powder, I only use a tiny amount.
Wystarczy tylko odrobina. Jest naprawdę wydajny i łatwy w aplikacji.
It's easy to apply and has an instant plumping effect.
W mgnieniu oka wnika w głąb skóry i maskuje wszelkie niedoskonałości.
It penetrates really easily and at the same time gives me a feeling of freshness, a very pleasant sensation.
Jego lekka formuła sprawia, że w ogóle go na sobie nie czuję. Twarz wygląda na wypoczętą i świeżą.
It has an immediate tightening effect and really plumps up those wrinkles.
Moje zmarszczki zostały natychmiast wypełnione.
Simply take a pearl-sized amount of Poudre Précieuse on your fingertip and apply directly to wrinkles after your moisturizing cream and before makeup.
Wystarczy, że na opuszek palca nałożysz niewielką ilość pudru i rozprowadzisz bezpośrednio na zmarszczki. Stosuj go zaraz po użyciu kremu nawilżającego, lecz przed wykonaniem makijażu.
The powder is instantly absorbed without leaving the slightest oily, shiny, or powdery appearance.
Puder wchłania się błyskawicznie i nie zostawia po sobie tłustych śladów.
It is completely invisible.
Skóra nie świeci się, a puder nie tworzy efektu maski.
What makes it even more spectacular and incredible is its extraordinary and unprecedented texture.
Cera jest promienna i świeża. Jedną z najbardziej spektakularnych i zdumiewających cech jest jego konsystencja.
As soon as it touches the skin, the powder transforms into a comfortable, moisturizing texture with an immediate refreshing effect.
Lekki i jedwabiście gładki proszek intensywnie nawilża oraz delikatnie rozświetla. Natychmiast maskuje drobne niedoskonałości, a także wnika w głąb skóry, niwelując oznaki starzenia.
It instantly fills your wrinkles on and below the surface.
Puder nadaje się do wszystkich rodzajów cery i nie zawiera parabenów.
Poudre Précieuse is suitable for all skin types and does not contain paraben. Powder collagen, a real innovation?
Kolagen w postaci pudru to prawdziwa innowacja.
What makes powder collagen more effective, and how does it work?
Dlaczego w takiej formie jest bardziej skuteczny?
Our specialist will explain.
Jakie jest jego działanie? Za chwilkę wyjaśni to nasz ekspert.
Doctor, can you please tell us what collagen is and explain to us its beneficial effects on our skin?
Panie doktorze, proszę nam wytłumaczyć, czym jest kolagen i jakie jest jego działanie.
The collagen fibers naturally present in our bodies enable our tissues, especially those making up our skin, to withstand stress and regenerate.
Włókna kolagenowe w sposób naturalny występują w naszym organizmie i umożliwiają tkankom, a w szczególności tkance tworzącej naszą skórę, dobrze znosić stres. Odpowiada również za jej szybką regenerację.
Collagen performs a reinforcing function.
Kolagen utrzymuje strukturę skóry.
Over time, the collagen fibers deteriorate, and this gives rise to the aging phenomenon.
Z czasem włókna kolagenowe ulegają rozpadowi i powoduje to efekt starzenia. Skóra traci napięcie i pojawiają się zmarszczki.
The skin loses tone and inexorably wrinkles.
Co jest takiego wyjątkowego w pudrze kolagenowym?
In your opinion, what is the advantage of collagen powder?
Collagen is Gdy kolagen jest w postaci kremu, ma zbyt duże molekuły, którym ciężko przenikać przez wierzchnią warstwę skóry.
Too large a molecule to penetrate the barrier formed by the epidermis when contained in a cream. An anti-wrinkle cream's manufacturing process puts the collagen through a healing stage that inevitably weakens it, whereas collagen in powder texture remains entirely intact.
Natomiast kiedy jest w formie pudru, pozostaje całkowicie nietknięty, dzięki temu pozwala to na zachowanie jego właściwości.
What does collagen powder do?
Co zyskujemy używając naszego produktu?
The reinforcement that collagen in powder provides irons out and reduces wrinkles and fine lines.
Wzmocnienie, jakie oferuje kolagen, powoduje natychmiastowe wygładzenie skóry i niwelowanie zmarszczek oraz bruzd.
Collagen powder instantly moisturizes the upper layers of the epidermis, camouflaging surface flaws.
Puder kolagenowy błyskawicznie nawilża wierzchnią warstwę skóry i kamufluje wszelkie niedoskonałości widoczne na powierzchni.
It performs a truly protective role, refines skin texture, and reduces the impact of aging.
Ma też skuteczne działanie ochronne, poprawia strukturę skóry, jak również redukuje efekt starzenia.
All in all, collagen in powder form is an undeniable, highly effective innovation.
Podsumowując, forma pudru kolagenowego gwarantuje jego niekwestionowane, wysoce skuteczne działanie. Jak widzicie, to najskuteczniejsza broń w walce przeciw starzeniu się skóry.
As you can see, Poudre Précieuse is the most effective response to fight against skin aging.
Zmarszczki zostają wypełnione, a cera pozostaje nieskazitelnie gładka.
Wrinkles are filled and plump. Skin imperfections are reduced. Each morning, or for beauty use before an evening out, for example, apply Poudre Précieuse to all areas of your face that you wish to make more lovely.
Co więcej, znikają także wszelkie niedoskonałości. Każdego dnia przed wykonaniem makijażu nałóż odrobinę pudru w miejsca, które potrzebują wygładzenia.
Your forehead, crow's feet, around your mouth, and also your neck.
Czoło, kurze łapki, okolice ust, a także na szyję. Natychmiast zobaczysz jego fantastyczne działanie.
You can see for yourself that the results are visible and spectacular.
Posłuchajmy opinii kilku kobiet, które są zadowolone ze stosowania tego produktu.
Let's hear what several satisfied women have to say about Poudre Précieuse.
I noticed a distinct improvement in my frown lines and all my facial lines.
Już po kilku dniach zauważyłam wyraźne zmniejszenie zmarszczek na czole i zanikanie kurzych łapek.
I feel young again. I can even put my makeup on over the powder.
Czuję się młodo i wiem, że wyglądam znacznie lepiej.
My face is truly radiant.
Moja twarz wygląda naprawdę promiennie.
Well, as far as wrinkles are concerned, they're really plumped out.
Puder doskonale się wchłania, a efekt jest błyskawiczny. Jestem zachwycona.
Absolutely amazing. Now, if I had to give an overall rating out of ten, I think mine would be close to nine.
Gdybym miała go ocenić w skali od jednego do dziesięciu, dałabym mu najwyższą notę.